Witaj, tutaj Julia. Zapraszam Cię do wspólnej medytacji odpuszczenia. W tej medytacji niczego nie musisz osiągnąć. Odpuść chęć kontroli, porzuć oczekiwania, a dzięki temu doświadczysz swojej głębokiej, uzdrawiającej mocy. Do medytacji tej wracaj zawsze, gdy tego potrzebujesz, gdy czujesz nadmiar zalewających Cię myśli i emocji. Zajmie Ci ona tylko dziesięć minut, po których poczujesz pozytywną zmianę, więcej przestrzeni, spokoju i większą tolerancję dla siebie, innych oraz wobec tego, co dzieje się w Twoim życiu. Usiądź wygodnie na krześle lub na poduszce, na podłodze lub w innym dowolnym miejscu. Możesz się też położyć. Znajdź taką pozycję, która jest dla Ciebie wygodna, ale pozwoli Ci utrzymać obecność. Pozwól opaść ramionom. Rozluźnij łokcie, dłonie, nogi, stopy. Przymknij lub zamknij oczy. Delikatnie się uśmiechnij. Nie staraj się jednak na siłę rozluźnić i uspokoić. Poczuj obecność w miejscu, w którym jesteś. Poczuj zapachy. Usłysz docierające dźwięki. Poczuj, jak Twoje ciało styka się z podłożem, na którym siedzisz albo leżysz. Poczuj swoje ciało jako oddychającą całość. Teraz przenieś uwagę wewnątrz ciała. Zauważ swój oddech, ale nie manipuluj nim. Pozwól, aby był taki, jaki jest. Zauważ wdech i wydech. Zaobserwuj, gdzie w ciele odczuwasz swój oddech. Poczuj, jak oddech cały czas przez ciebie przepływa.
Poczuj, jak wraz z oddechem przepływa przez Ciebie życie, bez Twojej kontroli, starań i napięcia. Niczego nie musisz osiągnąć. Otwórz się na to, co przychodzi. Zauważ swoje płynące cały czas myśli, ale nie zatrzymuj ich. Niech jak fale przybijają do brzegu i odpływają. Kiedy odczuwasz intensywność napływających myśli, zauważ to i przez chwilę pobądź z tym. Z życzliwością odpuść kontrolę myśli i oczekiwanie, że zwolnią, że natychmiast się uspokoisz. To serdeczne nastawienie do stanu własnego umysłu przekłada się na cierpliwość i współczucie wobec siebie i wszystkiego, co cię spotyka. Zauważ swoje emocje. Pozwól sobie na przyjmowanie wszystkiego takim, jakim jest, bez oceniania. Niech wszystko przychodzi i odchodzi, przypływa i odpływa. A ty obserwuj to, jak obserwujesz falujące morze.
A teraz ponownie skieruj swoją uwagę na odczucia w ciele. Poczuj całe swoje ciało. Zauważ swój oddech. Podążaj za rytmem oddechu. Poczuj, jak powietrze wpływa i wypływa. Poczuj, jak oddech przepływa przez Twoje ciało, rytmicznie nim poruszając. A teraz przygotuj się do zakończenia tej medytacji. Otwórz oczy. Zauważ, gdzie jesteś. Podziękuj sobie za dzisiejszą medytację. Ja również Ci dziękuję. Bardzo proszę, udostępnij tę praktykę innym, którzy mogą jej potrzebować. Miłego dnia.